Pokażę wam. Zrobię świecę, chętnie zrobię. Ale pierw patrzcie. Tego kloca. Ja nie wiem, jak ja to mam zmieścić. Jak jesteś prostytutką, masz dużo łatwiej, bo nieraz przyjmujesz, wiecie, klientów z takimi napuchniętymi jajami i normalnie o, wkładasz. A ja nie wiem, jak ja mam to zrobić. To ma półtorej kilo. Przecież to jest wielkości mojego mózgu. O. No, serio, oni zawsze mieli, nie? Takie wielkie kule. Serio, jak w Ed, Edd i Eddy. Nie wiem, jak ja to zrobię, nie? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, niewygodnie mi się siedzi, zaraz kończę streama. Próbuję to włożyć do mordy. O, niom. Ja mam problem, ja mam bardzo małe usta. Spróbuję to jakoś, nie wiem, włożyć. Dobra. Dobra. Nie wiem. <laughs> I to tyle w sumie. Patrzcie, patrzcie, jak to jest dużo. Nie wiem, jak to zjeść. Serio nie wiem. Jaki plan na dzisiejszy stream? Zeżreć to gówno. Nie wiem, nie wiem, jak się przebić, ale jak tak nawilżam tą skorupę, to powoli się robi taka większa. Dominik, to jest kulka siarkowa do robienia iskier, a nie guma do jedzenia. <laughs> Ej, faktycznie, bo, bo mam dwie. <laughs> A drugie jest Amelki akurat. A to faktycznie tak wygląda w sumie, nie pomyślałem o tym. Ole, będzie iskra. Będę robił iskry. Spróbuję wypuścić bączka i zobaczymy, jaki płomień poleci. Nieraz się wyświetli jakiś streamer na TikToku. Tapujemy, tapujemy, tapujemy. Pięć różyczek. Przegryzam to jajko, przegryzam to jajko. O, mm, o, mm, tapujemy, tapujemy, tapujemy. Tapujemy. O, mm. O, za, już za moment, już za chwilę, już za chwilę, tap, tapujcie, już za chwilę przebijamy jajko, tapujemy, tapujemy, tapujemy. Tapujemy. Mm. No nie da się tego rzucić. Nie, nie zmieszczę do buzi tego po prostu. O. No też nie, rozg- <laughs> też nie rozgniotę tego w ręku, to jest po prostu twarde. A może? <clears throat> Jeszcze nie. Mam całe, całe... Jest, mam całe łapy białe od tego. A już powoli puszcza trochę. Wow. Można nieźle stępić nóż na tym, nie?
Oh fuck. A spokojnie, wszystko działa. Manu manej, nu manu manej. No czasem trzeba zrobić jako, jakąś kokainkę, nie? Kostkę miał. Robię za dużo syf przy tym. No dobra, nie wnikam.